Jedna z Hearthstone'a i idziemy nudzić. Muszę tego Dooma skończyć. I iść w normalność. Aj. Skończymy Dooma i będzie spokój. Okej? Tylko najpierw skończmy Hearthstone'a.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
Eee, dupiutkich. Jakby iść w bestię, zrobić giga niezniszczalną papugę, to brzmi dobrze. U nas jest bardzo cicho gra. Tak, to zamierzony zabieg, żebyście nie, nie łapali jakiegoś choroby przez Boba. Ale już ten zabieg mogę usprawnić. Więc tak, jest pod ten taki potencjalny build nadziei.
Świeżaków! Skimożesz.
Jest miś, który podnieca. Kurde, miś, miś mi się śni. Proszę, proszę, tylko żeby teraz ten... Czy my to zdążymy poskładać, kurde? I tak, to jest szajs. Tylko się nie śmiejcie, okej? Nie zadawajcie żadnych pytań, dobra? <laughs> Teraz musimy dostać dużo bestii. <laughs> Aha, Jezu. Jezu Chryste, nie.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
<laughs> Bob, ty durnie, ty nic nie rozumiesz z tej gry. A, sekundę. <laughs> To nie działa. To jest bez sensu. Ty zaraz, to dostało prowokację, niedobrze.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Jezu, moment. Zapominam, że on daje prowokację papudze. O Boże. O Jezu, jaka patola. I as anihilacja. A...
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Kurde, wyszło gówno. Nie ukrywajmy, wyszło gówno. Zamiast murloka. Ty, murlok tu jeszcze jest. Co on tutaj robi w ogóle? Jezu. Sorry, <laughs> zapomniałem o murloku. O Jezu. O Chryste, okej, walczymy z tym pajacem. O Boże. Ten murlok to jest... Tak, mija piąta tura i nadal nie zauważyli, że nie jestem bestią. Albo że jestem murlokiem. <laughs> Nie wiem, czy to zgodna bestia, nie biorę jeszcze. Zakładam, że coś jeszcze wywali, no. Albo trucizna jakby wpadła. Ty. Musimy rzucić tego. Okej? Tak zadecydował sąd. Jest bestią, będzie rosło. Zawsze coś. Czemu nie? Co jest grane? Czemu nie tego? Co się stało? Powiedzcie czemu, nie rozumiem. On ma agonię. Myślę, co wy mówicie? Jaką agonię miał ten żywiołak? Aha, Jezu, nie! O Boże! O Boże! <laughs> Trudno! Są dwie papugi, okej? Po to są <laughs> dwie papugi. Okej? Po to są dwie papugi. <laughs> Będziemy mieć w pizdu kangurów. Okej? Nie, szczurów jeden jeden. Spoko. <laughs> O Jezu, widzę, że oddaj tego. <laughs> Gdzie są przygotowania ten build? Yy, wskrześ dwa mechy, to czy tak faktycznie, słuszna uwaga z tym, z tą, jak to się nazywa? Jak wy to nazywacie? Agonią. <laughs> dwa plus dwa, to damy temu, o, wilkowi dam prowokację. Albo że jej prowokację, to też byłoby dobre. Też byłoby dobre, Spryt, sprytne, sprytne, <laughs> sprytne! Nie pomyślałem o tym. To jest dobry, dobry, dobry ten, na przyszłość będę pamiętał, okej? Pytanie, czy będzie przyszłość. Spotykamy teraz giganta. Jest tak, <laughs> prowokację ma papuga i wilk. Że wilka mogą zabić, słuszna uwaga, mogą zabić wilka, to jest to bardzo dobre. Bardzo dobre z tym wilkiem. Mogą go zabić przed papu- <laughs> papugi będą. <laughs> Tak, big brain time. <laughs> No tak. <laughs> Gdyby miała prowokację, by się pozbyli tego matoła. Retarded build numer sześć. Dobra, mamy top dwa. Trzymamy technicznie ten słynny kanoniczny build, gdzie Zbychu robi murloki z trucizną, tylko mamy bestię z trucizną, mamy wilka, mamy smoka. <laughs> Ten smok jest tak z dupy. Kurde, on tam stoi, bo jest złoty. Też o nim zapomniałem. Ten murlok, który tutaj dożył w ogóle tych czasów. Nie, nie, nie ma szans, żeby go zlecić. Bo ma to dziadostwo. Tak, to chcieliśmy dostać. Kurde, Niemcy bombardujący wyszli strasznie. Nie, nie, miał te całe... No wydropiło mu to. Gdyby nam to wydropiło, to byśmy też wygrali. To było już czyste dropienie z dupy. On, on idealnie to kontrował tutaj. Okej, wróciliśmy do stanu sprzed dwóch tygodni. pięć siedemset.
Nieźle tak dalej.
Dobra, teraz spadnijmy do pięć czterysta i dum.
No, jak się wszyscy tłuką!
Bozia dała, no to nie będziemy wybrzydzać, tak? Będziemy wziąć kogoś z czwartej gęstości. Może, nie, to będzie tak z czwartej. Może to być ten mumin, który daje żywiołakom. No zobaczymy, zobaczymy. To będzie ważne. Strasznie mi się śnita. Dobra, sorry. Ej.
Wybrałbym
Co to za build na papugę? <laughs> Na midzie. <laughs> Wrzuciłem ją, bo ją lubię. Kurde. Dobra. No zróbmy to. No chyba, żeby wejść w gęstość, mieć już to z głowy. Miejmy to z głowy. Potrzebujemy czegoś wysoko endgame'owego. Ty się już nie przydasz. Ty wchodzisz. I proszę coś fajnego. Uwaga. Coś takiego fajnego. Hej, hej, dobra. Znacie jakieś dobre bestie? Teraz tylko brakujące elementy układanki. Którymi są trafiająca papuga. <laughs> Papuga masz. Wybierz mądrze. <laughs> <laughs> Oj Jezu. Jest idealne giga zwierzę, super. Dobra, e, moment. <laughs> Ty wychodzisz. Ty, żebyś wytrzymała papuga trochę. <laughs> Ty jesteś nikim. Ty jesteś pisklaczkiem kochanym. Jak weźmiemy tego i zdolujemy i będą okrzyki bojowe, to co będzie?
No to dasz im popalić.
W sumie patrzcie na to. Patrzcie, patrzcie. Mm. Wchodzisz na chwilę.
Kto wie, jakie tajemnice odkryć.
To już jest niepotrzebne.
Byłem świadkiem prawdziwego końca.
<laughs> Sorry. <laughs>
Pogrzebiemy cię!
Cóż za gnój. <laughs> Potrzebuję dobrego zwierzęcia. Okej. Jest! Moje ulubione zwierzę! Okej. I teraz czy gówno wypadnie z tego? Jezu, jaki pech. Jezu, jak zeręgowało trzy... Kurwa, nie. Po prostu nie. Mielibyśmy więcej bestii, więcej bestii. Jakby tego wywalić, sprowokować na przykład piskle, zawsze coś. Ja bym tak zrobił. Co wy na to? Niestety musimy tak zrobić. Eee, Okej, raz się żyje. No dziękuję. No, nie, bo to nie jest, nie jest z rodziny, tak? Mamy pięć potężnych bestii.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
<laughs> Może być koniec. <laughs> Uwaga, zaczynamy. Papuga. Jak hydra dupnie, uwaga. Dajcie hydrze dupnąć. Okej, skąd to się wzięło, przepraszam? Co to jest? Co to było? Dobra, zeręgowało, świetnie. Zdychaj. Ej, jak, jak to się stało? Tam coś zdechnie? A ryba tam była, dobra. Dobra, dobra, okej, sorry. Ryba! Jak ryba? Ty, no druga hydra do kolekcji. Ty, no jest, to jest to. Jak przeżyjemy. <laughs> A przeżyjemy. Czyż mam teraz pieniądze? Ty, okej, raz nawet nie liczyłem, bo wyszło. Uwaga.
Solidny.
Bardzo fajna hydra i uwaga, poprosimy. Yeah, drugi wilk. Trudno, niech tu gdzieś stoi. To będzie ładne, patrzcie, co się stanie. A! Uwaga. Czemu? A to nie jest... Nie, to, to, to będzie ładne, sorry. Teraz będzie ładne. O, przepraszam. O Boże. Umieramy. Kurde. No szkoda. Dobra, siedem pięć. Wracamy do formy przez trzech tygodni już.